Pamiętam, jak jeden z naszych pacjentów, Michał, od kilku lat borykał się z takimi objawami i wydawało mu się, że ma po prostu kliniczną depresję. No żyć mu się nie chciało, dosłownie. Jako że testosteron wpływa na szlaki metaboliczne, to olbrzymia część naszych pacjentów miała przed leczeniem jakieś problemy metaboliczne. Możecie teraz pomyśleć, skoro te wszystkie objawy są takie podobne, to skąd mam wiedzieć, co mi jest? No i to jest bardzo dobre pytanie. Cześć, z tej strony Tomasz Waligóra, dyrektor Męskiej Kliniki, a to jest kanał Męskie Zdrowie, gdzie dowiesz się, czym jest terapia hormonalna TRT, jak ją stosować, czego nie robić, jak optymalizować swoje zdrowie, żeby poprawić jakość życia. Zanim zagłębimy się w temat, warto przypomnieć, czym dokładnie jest niedobór testosteronu i jakie objawy mogą wskazywać na hipogonadyzm. Testosteron to kluczowy hormon męski, wpływający nie tylko na sferę seksualną, ale także na nastrój, poziom energii, masę mięśniową czy ogólny stan zdrowia. Objawy niedoboru mogą obejmować zmęczenie, obniżone libido, problemy z koncentracją, a nawet depresję. Lecz co jeśli za te objawy odpowiadają inne choroby? Zacznijmy od zespołu przewlekłego zmęczenia. To stan, w którym po prostu cały czas jesteś zmęczony, nawet gdy w kółko odpoczywasz i starasz się regenerować. Naprawdę duża ilość pacjentów, którzy się do nas zgłaszają, zaznacza, że wraca do domu z pracy i kładzie się na kanapę, bo nie mają siły na nic innego. Trening jak już robią, to tylko z przymusu. Zabawa z dzieckiem nie sprawia im żadnej radości, no nie mówiąc już nawet o igraszkach z partnerką, których po prostu nie ma. Więc objawy takie jak brak energii, problemy z koncentracją czy bóle mięśni mogą łatwo zostać mylone właśnie z niedoborem testosteronu. Ale żeby teraz nie wrzucać wszystkiego do jednego wora, uwaga! Zespół przewlekłego zmęczenia może być wywoływany przez wiele różnych czynników, w tym wirusy, problemy z układem odpornościowym czy nierównowagę hormonalną niezwiązaną bezpośrednio z testosteronem. Więc najważniejsza jest skuteczna diagnostyka. Nie zakładajcie, nie wykluczajcie, tylko sprawdźcie. Dalej, depresja to kolejna choroba, której objawy mogą być podobne do tych występujących przy niedoborze testosteronu. Smutek, brak motywacji, zmęczenie i obniżone libido, a niejednokrotnie całkowity brak chęci do życia to tylko niektóre z nich. Ważne jest, aby nie bagatelizować tych symptomów i szukać pomocy specjalisty, ponieważ zarówno depresja, jak i niedobór testosteronu wymagają odpowiedniego leczenia. Czasem konieczne jest prowadzenie pacjenta po prostu dwutorowo, czyli optymalizujemy gospodarkę hormonalną i tankujemy paliwo do baku w postaci testosteronu, a z drugiej strony terapeuta zajmuje się dosłownie głową. Pamiętam, jak jeden z naszych pacjentów, Michał, od kilku lat borykał się z takimi objawami i wydawało mu się, że ma po prostu kliniczną depresję. No żyć mu się nie chciało, dosłownie. Dopiero wykonanie badań hormonalnych wskazało rzeczywistą przyczynę problemu – niedobór testosteronu. I zaczęliśmy działać. Płynnie przechodzimy do kolejnych niedogodności, które można pomylić z niedoborem testosteronu. To zaburzenia lękowe, niepokój, napady paniki, wiecznie na tak zwanej czujce. Znacie to? Podobnie jak w przypadku depresji, lęk może być związany z niedoborem testosteronu. Ale znowu jest ale. Może być także niezależnym stanem zdrowotnym wymagającym specyficznego podejścia terapeutycznego. Idziemy dalej.
Problemy ze snem, takie jak bezsenność lub nadmierna senność, rozumiecie, nadmierna senność, czyli za dużo się śpi i to także może być problem. Niby dziwne, ale jednak. Zarówno bezsenność, jak również nadmierna senność mogą dosłownie niszczyć Twoje życie, tak kawałek po kawałku. Chociaż testosteron ma wpływ na regulację snu, to takie zaburzenia mogą wynikać również z innych przyczyn, takich jak stres, zespół bezdechu sennego czy zespół niespokojnych nóg. Rozpoznanie prawdziwej przyczyny jest kluczowe dla właściwego leczenia. Akurat w naszej praktyce mamy dokładnie takiego pacjenta, który krążył i krążył od psychologa przez neurologa, po różnych szamanów i nic, dosłownie nic, ani melatonina, ani ashwagandha, ani cała masa innych suplementów nie dawała żadnych rezultatów. Zrobił badania testosteronu i dalej nic, bo było ok. Ale po zrobieniu kompleksowych badań okazało się, że poziom testosteronu wolnego jest skrajnie niski i gospodarka hormonalna wymaga optymalizacji. Następnie mamy zaburzenia metaboliczne. Cukrzyca typu drugiego, otyłość mogą prowadzić do objawów podobnych do tych, co przy niedoborze testosteronu, włączając w to zmęczenie i zwiększenie masy ciała. I to jest wręcz plaga. Jako że testosteron wpływa na szlaki metaboliczne, to olbrzymia część naszych pacjentów miała przed leczeniem jakieś problemy metaboliczne. Możecie teraz pomyśleć, skoro te wszystkie objawy są takie podobne, to skąd mam wiedzieć, co mi jest? No i to jest bardzo dobre pytanie. Masz insulinooporność, cukrzycę albo po prostu jesteś otyły, to wstań i zrób badania hormonalne. Kropka. Wstań rano i na czczo idź do laboratorium na pobranie krwi do badania. Diagnoza i leczenie tych stanów wymaga kompleksowego podejścia, które może obejmować zmianę diety, aktywność fizyczną i leczenie farmakologiczne. Natomiast podobnie jak w poprzednich przypadkach, konieczna jest odpowiednia diagnoza, bo zaburzenia metaboliczne mogą być konsekwencją niedoboru testosteronu, ale nie muszą. Pamiętajcie o tym. Numer 6 to zaburzenia erekcji, a te mogą być wywołane różnymi przyczynami, w tym chorobami serca, cukrzycą, a także niedoborem testosteronu. Właśnie. Warto pamiętać, że zdolność do utrzymania erekcji zależy od wielu czynników, w tym prawidłowego przepływu krwi, stanu nerwów i równowagi hormonalnej. Nie domyślaj się, tylko zbadaj to. Jeden z naszych pacjentów, bodajże pan Marek, przyjmijmy, że był to pan Marek, kilka lat przyjmował leki doraźne, aby w ogóle stosunek seksualny był możliwy. Dosłownie brał te przysłowiowe tabletki ze sobą zawsze i wszędzie. Podczas leczenia TRT stopniowo, ale z czasem udało się odstawić całkowicie niebieską tabletkę, więc da się. Co jeszcze możemy do tego dodać? Niedoczynność tarczycy, czyli hipotiroidyzm. Również może objawiać się zmęczeniem, przyrostem masy ciała i obniżeniem nastroju. Podobieństwo objawów może prowadzić do mylenia tych dwóch stanów, dlatego ważne jest, aby wykonać szczegółowe badania hormonalne i potwierdzić lub wykluczyć niedobór testosteronu. Jak widzicie, wiele różnych stanów zdrowotnych może mieć objawy podobne do niedoboru testosteronu, ale może też być całkowicie odwrotnie. Kluczowe jest, aby nie ignorować sygnałów wysyłanych przez nasze ciało i szukać profesjonalnej pomocy medycznej. Pamiętajcie, właściwa diagnoza to pierwszy krok do odzyskania zdrowia, no i powrotu do zadowolenia z życia. Zawsze.
W końcu wartością najwyższą jest właśnie zdrowie i szczęście. Jedno bez drugiego nie istnieje. Bardzo Wam dziękuję za Waszą uwagę. Jeśli chcecie więcej merytorycznej wiedzy w temacie TRT i optymalizacji zdrowia, to zasubskrybujcie kanał Męskie Zdrowie, a pod tym filmem możecie zostawić komentarz z pytaniem lub opinią o tym odcinku. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia. Cześć.